Przede wszystkim temat energetyki, transformacji energetycznej, a jeszcze w aspekcie Górnego Śląska, a jeszcze w aspekcie wojny, tego nieszczęścia, które spadło na Europę, jest szczególnie ważny i myślę, że to słychać i to jasno wybrzmiało już w tych panelach, które się odbyły dotąd. No nie mamy wyjścia, musimy jak najszybciej transformować się, musimy uciekać od scentralizowanej energetyki. Widzimy, jak efektywnie tak Rosja potrafi paraliżować Ukrainę, właśnie uderzając w tą infrastrukturę krytyczną, a energetyka rozproszona, transformacja energetyczna, klastry energii, spółdzielnie, wspólnoty energetyczne, to wszystko, społeczności energetyczne, to wszystko jest ten element, który może sprawić, że będziemy bardzo bezpieczni, że struktury energetyczne, tak jak dzisiaj są najbardziej wrażliwym elementem naszej gospodarki, mogą stać się najbardziej bezpiecznym elementem naszej gospodarki. Przede wszystkim KOMAG jest naprawdę jedną z niewielu instytucji, tutaj mówię z pełną odpowiedzialnością jako prezes Krajowej Izby Gospodarczej Klastrów Energii i Energetyki Odnawialnej, gdzie współpracujemy na bardzo szerokim, mam nadzieję, że i koledzy z innych instytucji się na mnie nie obrażą, ale naprawdę otwartość KOMAG-u na sprawę transformacji energetycznej, merytoryczny poziom specjalistów, którzy uczestniczą w wielu projektach. My również mamy bardzo wiele klastrowych projektów technologicznych, które wspólnie z Komagiem są prowadzone, są dyskutowane. Wysoki poziom kadry. Zresztą to właśnie to, że to KOMAG przewodzi tak naprawdę tej śląskiej transformacji na tym poziomie technicznym i merytorycznym, pokazuje, jak ważną to instytucja jest w tym ekosystemie gospodarki Górnego Śląska. I tutaj wielkie gratulacje dla całego zespołu KOMAG-u, no i oczywiście dla zarządzających.